Jak zbudować zaufanie pacjenta na pierwszej wizycie? Najgorszą rzeczą, jaka może się przydarzyć dietetykowi, jest pacjent, który wam nie zaufa. Jeżeli mówicie klientowi, że masło to nie jest najzdrowszy wybór i lepiej wybrać kurczaka niż wołowinę, ale pacjent nie darzy was zaufaniem, to nieważne, jakie macie wykształcenie, ani ile macie kursów, on lub ona zwyczajnie się was nie posłuchają. Dlatego przygotowałem kilka porad, jak upewnić się, że zdobędziecie zaufanie klienta już na pierwszej wizycie. Jeżeli zależy nam na zdobyciu zaufania pacjenta na pierwszej wizycie, to musimy zacząć od tego, co się dzieje przed pierwszą wizytą. Zanim dojdzie do spotkania, pacjent będzie miał już o Was pewne wyobrażenie na podstawie Waszego zdjęcia profilowego, czy to na znanylekarz.pl, czy stronie placówki, w której pracujecie, czy też na Waszych social mediach. Na podstawie Waszej prezencji w internecie, posty, rolki, wpisy na bloga, to wszystko będzie miało znaczenie podczas wyboru dietetyka. Jeżeli zadbaliśmy już o te aspekty, to pora zadbać o pacjenta i moim zdaniem można zrobić bardzo łatwym sposobem. Przed planowaną wizytą, niezależnie czy odbywa się ona w gabinecie, czy na siłowni, czy przez wideoczat na Instagramie, skontaktuj się z pacjentem poprzez maila albo inny dostępny komunikator. Przedstaw się i zadaj pacjentowi kilka pytań, takich jak: z jakim celem planuje do Ciebie przyjść? Czy cierpi na jakieś choroby lub schorzenia? Czego oczekuje od wizyty? Co stanowiło dotychczas największą przeszkodę w osiągnięciu jego celu? Takie podejście pokazuje z automatu, że pacjent ma do czynienia z ekspertem, który wie, co robi i któremu zależy na zdrowiu drugiej strony. A ty możesz dodatkowo się przygotować na wizytę i wzmocnić ten efekt. Teraz przejdźmy do samej wizyty. Załóżmy, że odbędzie się ona w gabinecie. Pierwsza rzecz, którą musisz zrobić, to wstać z krzesła. Nie wyobrażam sobie sytuacji, że dietetyk woła pacjenta zza biurka. Należy wstać, podejść do drzwi i zaprosić pacjenta do gabinetu. Warto przy tym się uśmiechnąć, przywitać, to jest zależnie od relacji z pacjentem i jego wieku. Może to być serdeczne cześć albo serdeczne wesołe dzień dobry, zapraszam. Od razu po wejściu do gabinetu prowadzimy pacjenta. Niestety często usługodawcy, nie tylko dietetycy, zostawiają pacjenta samego sobie. Pacjent sam się musi domyślić, gdzie usiąść, czy usiąść w ogóle może, czy ma w kurtce siedzieć, czy jest specjalne miejsce, gdzie może sobie kurtkę odwiesić. Jeżeli chcesz zdobyć zaufanie, to musi to być jasny komunikat. Proszę wejść, powiesić sobie tutaj kurtkę i zapraszam tutaj na fotel. Po takim wstępie każdy pacjent odczuje, że ma do czynienia z kimś, kto się zna na pracy z klientem i komu może zaufać. Dodatkowo podczas przeprowadzania wywiadu warto poruszyć tematy, o które pytaliśmy w mailu. Przytoczyć historię podobnych podopiecznych, pod koniec wizyty całą podsumować, aby pokazać pacjentowi, że go słuchaliśmy. Kiedy on lub ona potwierdzą, że zrozumieliśmy cały temat, to należy klientowi przedstawić, jaki będzie plan działania. To znaczy, na czym się skupimy podczas współpracy, jakie będą założenia jadłospisu, czego to będzie wymagało ze strony pacjenta, ile czasu trzeba będzie czekać na jadłospis. Ta cała otoczka zdejmuje z pacjenta niepotrzebny stres i często odpowiada na pytania, których on jeszcze nie zadał. I nie musi, bo ty jako dietetyk pokazujesz swoim działaniem, że wiesz, jakie pacjenci mają najczęściej obawy i adresujesz je już podczas pierwszej wizyty.